W dzisiejszym odcinku Ekspert odpowiada, Ekspert radzi. Odpowiemy na pytanie, dlaczego kalibracja sprzętu pomiarowego nie jest traktowana jako naprawa i należy ją systematycznie wykonywać. Sprawdzenie i kalibracja to proces wynikający z normalnego i poprawnego użytkowania każdego instrumentu pomiarowego. Taki sprzęt, pracując, podlega w naturalny sposób wpływom czynników zewnętrznych, co powoduje zmianę pierwotnych ustawień i w konsekwencji błędne wskazania. Okres eksploatacji sprzętu, po którym wymagana będzie kalibracja, uzależniony jest głównie od warunków pracy, jak o niego dbamy, także podczas transportu, i może wynieść od kilku tygodni do kilku miesięcy. A więc kalibracja nie jest naprawą, a naturalnym procesem eksploatacji sprzętu. Dlaczego kalibracja jest tak ważna i warto za tę usługę zapłacić? Błędne wskazania instrumentów pomiarowych narażają użytkownika na kosztowne poprawki i utratę zaufania ze strony inwestora. Podczas użytkowania należy systematycznie kontrolować, sprawdzać poprawność pomiarów i w przypadku problemów korzystać z usług serwisowych, usługi kalibracji. Szczególnie w przypadku laserów wielopłaszczyznowych wymagana jest pełna kalibracja, czyli nie tylko ustawienia linii poziomu, pionu, ale przede wszystkim położenia płaszczyzn względem siebie. Jest to czasochłonny i dość skomplikowany proces wymagający specjalistycznego sprzętu Octopus Prime kolimator trzy D oraz doświadczenia i wiedzy specjalistów. Usługa kalibracji trzy D wchodzi w skład naszej oferty serwisowej. Jest to usługa płatna. Jakkolwiek mając na względzie komfort klientów Nivel System, nasz serwis w okresie do trzech miesięcy od zakupu nowego sprzętu i stwierdzenia wadliwych pomiarów wykona kalibrację bezpłatnie.